Witam, witam. Second Challenge Festival is up and we have five brand new heroes, so it's time for hero reviews. Usually I start with featured heroes, so Rhys will be covered first. Let's see if he's good. But first, if you want to see his test drive, check the link in description. Rhys is Holy Faction Cleric, great class for support, especially for heroes that can cleanse. If you give him emblems, he will have chance to resist negative mana or skill effects. He's a part of Bard family, um, and Bard family supports other families and realms. Solo heroes get plus five percent mana generation. Team members are solo heroes if they have no family or realm members in the team. That is super cool for players with low troops, but it's also game-changing for end-game players, 'cause with this bonus and maxed magic troops, some slow mana heroes can be launched with nine tiles, and same on defense with even fast heroes, then they can be just slightly faster. He also has passive, reduces the amount of mana increased by special skills by fifty percent. The effect applies to all enemies in battle. Um, that is a really strong one. Right now we have Xnopod and Milena that can give mana from skill, but soon we'll have Costume Sif and Thanatos, so this passive will have more value in future. Rhys also counters Squid with color, so that's amazing. He has eight twenty-six on attack, seven eighty-six on defense and thirteen ninety-eight on H P. Attack power is super high. Defense and H P are good. I don't have issue with his high attack, even that he's passive hero, 'cause this will influence tile damage. But of course, with emblems, I would maximize his defense, then H P, and attack is less important. Fully maxed, he will have nine thirty-five on attack, nine sixty-three on defense, and sixteen sixty on H P, so that is impressive. Mana speed is fast, so he need eight tiles to go off, but of course you can speed him up to seven.
His Hymn of Enrichment boosts health of all allies by three hundred and twenty, boosted H P can exceed max H P. Alters the power of all holy shields on the board. When an attacking hero casts the special, shields give plus thirty-seven more mana. When a defending hero casts the special, the shields, uh, gives minus thirty percent less mana. All allies get plus thirty-four percent attack and a further three percent increase per each holy shield on the board for three turns, up to seventy percent attack. Cleanses status ailments from all allies. Let's break it down. Boosts H P of all allies by three hundred and twenty. Okay, three twenty doesn't look super high, but with troops it's three ninety, and that's okay for fast speed. Of course, boosted H P can exceed max H P, so you don't need to hold his skill. Alters the power of holy shields on the board. When he's on attack, tiles will give plus thirty-seven percent more mana. When he's on defense, tiles will give minus thirty percent um, less mana. So, same mechanics that Squid has with dark tiles. And now, interesting part. If you are using Rhys on attack, he will need only six buffed tiles to go off again. And that's amazing. All allies get plus thirty-four percent attack and further three percent increase per each holy shield up to plus thirty, not thirty, uh, up to seventy percent attack. So plus seventy percent attack, that is crazy. Okay, he needs twelve tiles on the board, so usually you will see something like plus fifty or maybe plus sixty percent. Um, that is still amazing. There are only three holy heroes that can give attack buff without penalty precision, and Rhys is best one. And cleanses status ailments from all allies. Cleansing skill is always cool, especially with fast or with buff tiles, very fast speed. Is Rhys good? Yes, he's amazing. Great stats, fast healer and cleanser, first holy hero that can alter shields on the board, best holy attack buffer. Uh, he counters most, um, popular tank Xnowpod with color and passive, and his family bonus can make your team faster. On top of that, He's first Holy Faction legendary healer with fast speed, so that's super cool. He's great on attack and on defense he's amazing too. And he works best on flank if you want to use him on defense. On Titans, he's great. High tile damage and amazing attack buff. On Bloody Battles, usually healers are not good choice, but I'm using Xnopod on attack to launch Ludwig with nine tiles, so maybe someone will find Rhys useful, especially on attack. But like I said, healers are usually not the best choice there. On Buff Booster, he's amazing. Fast speed, healing and cleansing, insane attack buff, and he will make your team faster. On Rush, he can be ready with six tiles. He might be cool flank, cleric class, so he can resist, for example, mindless attack and cleanse other allies. He alters tiles, so it matters in both attack and defense, especially with so many purple tanks. He can speed up your um, solo heroes, and attack buff will be nice addition. Overall, Rhys is an amazing hero. Bard family and their passives brings new quality to game. Cleric class is perfect for him. Stats are great and skill is amazing. On top of that, his passive counters Xnopod. Rhys is fantastic in both attack and defense, and I'm pretty sure we'll see him in many defense lineups really soon. He's definitely worth darts, and if you want to use him on defense, he's a good choice to limit break. Let me know what you think about him. If you like this video, please hit like button. If you don't wanna miss future reviews or test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Rozpoczął się drugi festiwal wyzwań um, i dostaliśmy pięciu nowych bohaterów, więc czas na ich recenzję. Zazwyczaj zaczynam od postaci, które są wyróżnione, um, więc pierwszego omówię Rysa, Rysia, niech będzie Ryśka. Um, zobaczmy, czy jest dobry.
Natomiast jeśli chcecie zobaczyć jego testy, zerknijcie w link w opisie filmu. Rysiek jest klerykiem frakcji świętości. Świetna klasa dla bohaterów wspierających, szczególnie takich, który, którzy mają umiejętność czyszczenia statusu. Jeśli dacie mu talenty, będzie miał szansę odeprzeć negatywne um, statusy wpływające na jego manę lub umiejętności specjalne. Jest częścią rodziny bardów um, i rodzina bardów wspiera inne rodziny i królestwa. Bohaterowie solowi zyskują plus pięć procent regeneracji many. Członków drużyny uznaje się za bohaterów solowych, jeśli w drużynie nie ma nikogo z ich rodziny lub królestwa. To jest mega fajne, zarówno dla graczy, którzy mają niskie oddziały, bo może sprawić, że ich postaci będą ładowały się szybciej, ale również jest takim game changerem dla graczy właściwie z tego sektora endgame, z końcowego sektora, którzy mają pomaksowane oddziały, wiecie, no wiadomo, ja takim nie jestem. Dzięki tym, temu pięć procent i przy zmaksowanych na przykład oddziałach magicznych niektóre postacie wolne da się odpalać po dziewięciu klockach, a tak samo w obronie, tam trochę inaczej działa mana, postacie są w stanie odpalać się szybciej. Dodatkowo ma umiejętność pasywną, redukuje ilość many zwiększanej przez specjalne umiejętności o minus pięćdziesiąt procent. Efekt dotyczy wszystkich wrogów w bitwie. I to jest bardzo silna umiejętność pasywna. W tym momencie mamy właściwie chyba tylko dwie postacie, które dają manę z, um, z umiejętności specjalnej. Jest to um, Mackobrody i Milena. Natomiast wkrótce dojdzie do tego również Kostium Sif i Thanatos. Więc ta pasywka będzie miała dużo większą wartość w przyszłości. Dodatkowo um, Rysiu kontruje um, swoim kolorem Kalmara i to jest bardzo fajne, więc nie tylko kontruje go pasywką, ale też kolorem. Rysiu ma osiemset dwadzieścia sześć ataku, siedemset osiemdziesiąt sześć obrony i tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem punktów życia. Siła ataku jest bardzo wysoka. Obrona i punkty życia są dobre. Nie przeszkadza mi jego bardzo wysoki atak, pomimo tego, że on jest pasywnym bohaterem, ponieważ ten atak ma wpływ na siłę jego klocka. Um, Natomiast oczywiście, e, idąc z talentami, warto budować go defensywnie. Czyli jeśli chodzi o talenty, ja bym na pierwszym miejscu stawiał obronę, na drugim punkty życia, no i oczywiście atak jest tu najmniej istotny. W pełni, e, skończony Rysiu będzie miał dziewięćset trzydzieści pięć ataku, dziewięćset sześćdziesiąt trzy obrony i tysiąc sześćset sześćdziesiąt punktów życia, więc to jest imponujące. Szybkość many jest szybka, więc potrzebuje ośmiu klocków, żeby się odpalić, natomiast oczywiście można go przyspieszyć do siedmiu. Jego hymn wzbogacenia wzmacnia zdrowie wszystkich sojuszników o trzysta dwadzieścia, wzmocnione zdrowie może przekroczyć maksymalną liczbę punktów życia, zmienia wszystkie tarcze światłości na planszy, gdy atakujący bohater używa umiejętności specjalnej, tarcze dają plus trzydzieści siedem procent więcej many, a gdy broniący bohater używa tej umiejętności, tarcze dają o trzydzieści procent mniej many. Sojusznicy otrzymują plus trzydzieści cztery procent ataku i kolejne trzy procent za każdą tarczę, tarczę światłości na planszy na trzy tury, maksymalnie do plus siedemdziesiąt procent ataku i oczyszcza status wszystkich sojuszników z dolegliwości. Rozbijmy to na mniejsze. Wzmacnia zdrowie wszystkich sojuszników o trzysta dwadzieścia. Ok, trzysta dwadzieścia nie wygląda jakoś, em, na wielką liczbę, natomiast ze zmaksowanymi oddziałami to już jest trzysta dziewięćdziesiąt i to jest ok przy szybkiej manie. No i oczywiście wzmocnione zdrowie może przekroczyć maksymalną ilość punktów życia, więc nie trzeba wstrzymywać jego umiejętności specjalnej, można się leczyć przed atakami przeciwnika. Zmienia wszystkie tarcze światłości na planszy. Kiedy używamy go w ataku, tarcze dają plus trzydzieści siedem procent więcej many. Kiedy używamy go w obronie, tarcze dają o trzydzieści procent mniej many. Ok, identyczna mechanika jak u Mackobrodego z tarczami mroku. I teraz interesująca część. Jeśli używamy Ryśka w ataku, um, będzie potrzebował tylko sześciu podbitych tarcz, żeby się ponownie załadować. Więc z szybkiego robi się bardzo szybki, um, więc tym bardziej te trzysta dziewięćdziesiąt leczenia to jest naprawdę fajna sprawa. A wszyscy sojusznicy otrzymują plus trzydzieści cztery procent ataku i wzrost o kolejne trzy procent za każdą p-, tarczę światłości, aż do plus siedemdziesiąt procent ataku. Ok, plus siedemdziesiąt procent ataku to jest szaleństwo. Dobra, wiem, żeby dać takie podbicie, potrzebuję dwunastu żółtych klocków na planszy, więc zazwyczaj jednak będziemy widzieć te podbicia w okolicach plus pięćdziesiąt, plus sześćdziesiąt procent. Natomiast to jest nadal świetny wynik. Em, są tylko trzy postacie świętości, które podbijają atak bez dawania ujemnej precyzji i Rysiu jest najlepszą z nich.
No i oczyszcza status wszystkich sojuszników z dolegliwości. Okej. Czyszczenie status, statusu jest zawsze fajne, szczególnie jeśli postać jest szybka lub jak w tym przypadku z podbitymi klockami, nawet bardzo szybka. Czy Rysiu jest dobry? Tak, jest fantastyczny. Świetne statystyki, a szybki medyk z umiejętnością czyszczenia statusu, pierwsza postać świętości, która zmienia mm, klocki na planszy, a najlepsza postać świętości podbijająca atak. A dodatkowo kontruje chyba najbardziej popularnego tanka obecnie swoim kolorem i umiejętnością pasywną, a jego bonus rodziny sprawia, że wasza drużyna jest szybsza. Dodatkowo jest pierwszym legendarnym bohaterem świętości, który jest w stanie leczyć przy szybkiej manie i to jest super. Rysiu jest świetny w ataku, um, natomiast również jest fantastyczny w obronie. I jeśli chcecie go używać w obronie, to najlepszym miejscem dla niego będzie flanka. A na tytanach jest fantastyczny. Wysokie obrażenia od klocka i niesamowicie duże podbicie ataku. Jeśli chodzi o krwawe jatki, zazwyczaj lekarze nie są tam najlepszym wyborem, natomiast ja na przykład używam Mackobrodego w ataku szczególnie, żeby odpalać Ludwika po dziewięciu klockach, więc możliwe, że dla niektórych, szczególnie w ataku, Rysiu będzie postacią bardzo przydatną, e, nawet na krwawych jatkach, gdzie nie ma leczenia. Natomiast oczywiście to powtarzam, że zazwyczaj medycy nie są tam najlepszym wyborem. Jeśli chodzi o podbite ulepszenia, tam jest fantastyczny. Szybka mana, leczenie, czyszczenie statusu, niesamowicie wysokie podbicie ataku i sprawia, że wasza drużyna jest szybsza. Na szturmie będzie gotowy po sześciu klockach. Może być fajną opcją, jeśli chodzi o flankę. Klasa kleryków, więc jest w stanie się oprzeć na przykład furiackiemu atakowi, a swoją umiejętnością oczyścić status innym sojusznikom. Dodatkowo podbija żółte klocki, co ma znaczenie zarówno w ataku, jak i w obronie um, przy tak popularnych fioletowych tankach. Um, jest w stanie przyspieszyć wasze solowe postacie w drużynach, a dodatkowo te, to podbicie ataku a mo, oczywiście będzie działało na waszą korzyść. Nie jest czymś niesamowitym na szturmie, ale zdecydowanie będzie pomagać. Podsumowując, Rysiu jest fantastycznym bohaterem. A rodzina bardów Jej bonusy i pasywki dają nam nową jakość do gry. A klasa kleryka pasuje mu idealnie, statystyki ma świetne i niesamowitą umiejętność specjalną. Dodatkowo a pasywką kontruje Mackobrodego. Rysiu jest fantastyczny zarówno w ataku, jak i w obronie i jestem przekonany, że wkrótce będziemy go widzieć w wielu topowych obronach. Zdecydowanie jest wart strzałek. Jeśli chcecie go używać w obronie, to również jest bardzo dobrym wyborem do przełamania limitu. Dajcie znać, co o nim myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.